Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Czas na demontaż takiego właśnie starego radia, niesprawnego. Jest to fant, który otrzymałem w paczce od kanału Bociana Recykling. Pozdro serdeczny Bocian. Gorąco zachęcam do subskrypcji i odwiedzin tego kanału. No i co, ostatnio w niego w paczce dostałem takie radio. Radio się okazało być niesprawne, obudowa popękana, tak więc to czas na demontaż. Zobaczymy, ile miedzi w takim starym radiu siedzi. Wyciągniemy sobie wagę, zważymy, ile to wstępnie waży. Jest i waga. Odpalamy. I co? Radio na wagę. Ile to waży? No troszeczkę waży. 4 kg, 622 gramy. Sporo, sporo. Przypuszczam, że najcięższa to jest właśnie ta obudowa, to jest jakieś tworzywo, bakielit. No nic z tego nie będzie. Zobaczymy, ile będzie złomiku, ile miedziuchy. Bo to jest, co widzę, jakiś jest, co, transformator jest, tak? Trafoczek, aha, tu jest jakiś trafo. Zobaczymy, co na tych cewkach, tych lampach, może tu jakiś kondensator. Nie wiem, nie znam się na tym. To jest to stalowe, zaraz sprawdzimy sobie magnesem. Jest magnesik, aha, przyciąga, a czyli złomik, tak myślałem, że to jakieś aluminium, ale te tutaj elementy są aluminiowe. Tak więc to ja się zabieram za demontaż. Życzę wszystkim miłego oglądania i widzimy się i słyszymy na podsumowaniu. <laughs> Żartuję, żartuję. Przecież tego radia nie zdemontuję. Taki pomysł się narodził. Ile miedzi w starym radiu siedzi? Ciekawe do tego momentu, ile <laughs> osób mnie już tutaj skrzyczało, zhejtowało <laughs> i obraziło. Pozdrawiam serdecznie. Czyste, czyste żarty oczywiście. Radio takiego się nie demontuje, nie wyrzuca. Już na niego jest plan. Są chętne osoby, które chcą go doprowadzić do renowacji, doprowadzić do użytku. Tak więc nie martwcie się. Radio na bok. Ot taki flamingowy żarcik. A teraz co? Zabierzemy się cały czas, albo cały czas. Rozpoczniemy rozbiórkę tych przewodów hydraulicznych przewodów wodnych, instalacyjnych, zwał jak zwał, które otrzymałem w paczce właśnie od Bocian Recykling. Jeszcze raz przy okazji zachęcam wszystkich do konkursu. Jutro losowanie. Będę nagrywał o godzinie 12. Tak więc co? Mamy przewody.
Dzisiaj będę chciał sobie odzyskać już z tego tak kompletny demontaż zrobić, przygotować sobie, jak to robić, łącznie z tym oplotem. Tak zobaczymy, jak to wyjdzie, no bo jak kto oglądał poprzednie odcinki, no to widział, że całe wężowisko na mnie czeka, a więc trzeba troszeczkę potrenować, wymyślić sobie tu jakąś tutaj metodę, technologię, że tak powiem, żeby potem za jednym zamachem się rozprawić ze wszystkimi tutaj przewodami. Tak więc zapraszam wszystkich teraz do oglądania i życzę miłego oglądania.
No i tak, już po demontażu. No i co my tu mamy? Mam tak, nierdzewka, fajnie te węże zeszły, więc magnes nie przyciąga, jak się szlifierką przejedzie, idą iskry. Taka <laughs> moja tutaj teoria, ja tak to klasyfikuję. O, tu jeszcze kawałek gumki został. To też jest wszystko nierdzewka. Te zaciski, udało mi się to podemontować. Także fajnie. Taka metoda. Ja sobie to właśnie przemyślałem, że ponacinam z jednej, z drugiej strony i powinno to wyjść. No i wyszło, gumowe węże wyszły z wnętrza. Poszło prosto. A z kolorków, co tu mamy? No cały przekrój, tak? A więc tak, mamy mosiądz pobielany, fajnie. Mosiądz żółty jest. Jest też aluminium, jedna ta, widzicie, nakrętka pękła. Także też taka już farbowany mosiądz, że tak powiem. Niewiele to waży, ale jest troszeczkę aluminium. No i oczywiście złomik, ta śruba stalowa, ten zacisk też tutaj stalowy. Także takie też tutaj, że tak powiem, kundle są. A więc tak, to trafi od razu do złomu. Pyk, do złomiku. To aluminium też niewiele waży, a więc do pojemnika z aluminium. A zważymy sobie mosiądz i nierdzewkę. Dobra, wyciągamy wagę.
Waga na stół. I od czego tu zaczniemy? A może zaczniemy od nierdzewki. Ile tego tutaj mamy? Ile te węże ważą? Węgorze, węże. Jest 116 gram. No nie jest to ciężkie. No ale gram do grama robi kilogramy. Jeszcze tu uciekają. Mamy to. I co mamy? 130 gram stali nierdzewnej. Teraz na Metaleo jest po 4,70, a więc 61 groszy za tą nierdzewkę. Zapisujemy. Nierdzewka oczywiście trafia do pojemnika z nierdzewką. Teraz mosiądz żółty. Troszeczkę tego jest. Najmniej, ale jest. Jest 18 gram. Mosiądz żółty teraz na Metalo jest po 20 zł i 40 groszy. A więc za ten mosiądz żółty mamy 41 groszy. Zapisujemy, już w sumie jest złoty i 2 grosze. Mosiądz żółty trafia tutaj do wiadereczka z mosiądzem żółtym. Przybywa, przybywa. Wiaderko na bok. I co teraz? Mosiądz pobielany. Tego najwięcej. I co to mamy? 112 gramów mosiądzu pobielanego. Teraz jest po 18 zł na Metaleo. Troszeczkę podskoczyło. 2 zł i 2 grosze za ten mosiądz pobielany. A więc świetnie. Wrzucamy oczywiście do wiaderka z mosiądzem pobielanym. I w sumie ten demontaż dał 3 zł i 4 grosze. A więc dzięki bocianowi o taką kwotę zostanie zasilona flamingowa skarbonka. To oczywiście wszystkie końcówki też poobierane z tych gumek, uszczelnień. I co? Fajnie, mosiądz pobielany trafia do mosiądzu pobielanego. Elegancko to gruchło. Radio oczywiście jest, nie będzie demontowane absolutnie. Tak więc taki typ odcinka. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki dla Bociana Recykling za fanty do demontażu, za fanty na targ staroci. I co, standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji kanału Bociana Recykling, klikając tutaj tego bociana, do subskrypcji kanału Flaming Recykling, klikając tego flaminga. I hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!